Cześć, witajcie na kanale Łukasz Kocha Komiksy. Ze mną jest grono moich ulubionych ekspertów od komiksów.
O, to tutaj jesteśmy.
O dzisiaj szczególnie o jednej mandze, którą już teraz nawet zdradzę, powiem, że dla mnie to jest na razie numer 1, jeśli chodzi o mangi tego roku wydane w Polsce. A będziemy rozmawiać wspólnie o Krew na szlaku od wydawnictwa Kotori.
Okej.
Ze mną są...
Adam na szlaku.
<laughs> Cześć.
I Stachu na szlaku z amerykańską wersją komiksu.
A, tak. Tak.
Cześć, cześć. A ja czytałem, powiem tak, no powiem po angielsku czytałem z sieci. Chciałem porozmawiać o tym, bo każdy z nas to czytał, przynajmniej pierwszy tom, ja całość, Staszek całość, Adam jest po pierwszym tomie.
Tak. Tak.
I powiem tak, to mnie to zniszczyło psychicznie, powiem, to ja już pisałem.
No ty już mi powiedziałeś, o czym to jest, więc pewnie inaczej bym czytał pierwszy tom, gdybym nie miał zaspoilowane, o czym to jest, chociaż od razu można wyczuć, do czego to zmierza, tak?
Nie wiedział.
Ale wiedziałem więcej i no ja tu będę miał najmniej do powiedzenia, bo znaczy całą. Natomiast ja po pierwszym tomie mogę powiedzieć, że chociaż czytałem pierwszy tom, to domyślam się, dlaczego ci to zniszczyło psychicznie, jak czytałeś dalej, tak? Bo już pierwszy tom jest mocny, ale to na pewno zaraz o tym powiemy.
Tak.
No na szczęście mówię się tylko o pierwszym tomie,
Tak, tak,
Mhm.
co jest bardzo
tak, tak.
Dobra.
ważne.
Chyba że bezspoilerowo ogólnie powiesz.
A możemy sobie rozmawiać o każdym kolejnym tomie, jak będzie wychodził.
Dobra.
A myślę, że właśnie
Możemy, ale ma ich chyba być bardzo dużo, nie?
17 jest.
17.
A, 17, to nie tak dużo, spokojnie.
No.
3 lata.
To możemy się co dwa miesiące można się spotykać na każdym nowym tomie.
Możemy, możemy.
Jasne.
Ja jestem za.
No, ja też.
Warto, warto, bo to jest jeden z tych tytułów, które powiem tak, że no mówię, mną wstrząsnęły, tutaj zdradzę kulisy, ten Staszek więcej takich mang czytał, jeszcze mocniejszych, tak przynajmniej twierdzi, ale to jest wybitny, wybitny tytuł.
Jest świetny komik, jest to świetna manga, muszę przyznać. Jak zaczęła wychodzić, to ja po prostu siadłem do niej przez po prostu autora, który jest twórcą Flowers of Evil, który było jedno z moich ulubionych mang kiedyś. No i dlatego jak tylko zaczęło wychodzić, to zacząłem to czytać na tym, nie pamiętam, czy to wychodziło na Shonenie, czy nie, to wychodziło na Seinen Jump prawdopodobnie.
Mhm. Mhm.
I dlatego była aplikacja, ja sobie to czytałem, jak to wychodziło co miesiąc, więc naprawdę fajne było. I później Łukasz mi o tym przypomniał, więc to walnąłem wszystko na raz jeszcze raz. I później znowu sobie zamówiłem i sobie znowu przeczytałem <laughs> jeszcze
No mocne.
O, nieźle.
raz. No więc naprawdę.
To tak trochę masochistycznie, bo to jest chyba manga ryjąca banie, nie?
No to nie.
Słucham?
Że mówię, że trochę masochistycznie, bo to jest manga ryjąca banie z tego, co już się zorientowałem.
Znaczy to jest psychologiczny dramat. Dla mnie to nie jest ryjąca bania, ale po prostu jest naturalistycznie brutalna.
Okej.
Ale jest o temacie, o którym się chyba prawie nie mówi, albo jeśli się mówi, to rzadko, za rzadko, o pedofilii wśród kobiet. Bo to tak, bo o tym, a to mówi się nawet o statystykach.
Tak.
Ja takie czytałem statystyki, że to jest podobnie, jeśli chodzi o pedofilię ogólnie ze strony mężczyzn, tylko niestety to nie jest zgłaszane. To nie jest zgłaszane, to nie jest nawet w większości, bo to jest wstyd i tak dalej, ale ja tutaj też nie będę wnikał, bo to jest ciężki temat.
Mhm.
My tu się bardziej...
No nie ma co mówić, że do manga podchodzi do pedofilii wśród kobiet w troszeczkę naturalistyczny sposób, co jest rzadkością w Japonii w szczególności, że tam overly seksualizacja wszystkiego jest na bardzo wysokim, powiedzmy, poziomie, już nie mówiąc o tym, że większość mang bardzo lekko sobie traktuje związki młodych chłopców ze starszymi kobietami, nawet po prostu w formie żartów czy fanserwisu, który jest normą, jeżeli chodzi o mangę i anime.
Mhm.
Natomiast ta manga troszeczkę inaczej do tego podchodzi do tego, no żeby, że tak powiedzieć, bardzo ładnie podchodzi do czytelnika, dosłownie jak typ z baseballem i
Ale widzisz, to ja zadam pytanie, chociaż wiem, że to jest Łukasza i powinien prowadzić, ale ty jesteś, znaczy znasz trochę te japońskie, byłeś tam parę i tak dalej, to znaczy, że ten temat, jeżeli tam się do tego podchodzi tak luźno, to temat ten, to tam chyba jest podwójnie obrazoburczy wkładany w kij w mrowisko, nie?
no horny.
Niż nawet u nas, tak? No bo jeżeli nie tak.
Troszeczkę inaczej, bo ta manga jest jednak serwowana dla dorosłych czytelników.
Mhm.
Była wydawana w magazynie dla dorosłych ludzi, bo jest seinenem, a seinen no, to znaczy, jakby to powiedzieć, nie young adult, tylko dorosły człowiek, dorosły czytelnik, mężczyzna.
Mhm.
To jest manga kierowana do mężczyzn.
Mhm.
Ja osobiście jestem fanem mang kierowanych do kobiet z jakiegoś powodu.
Okej.
Nie, no okej.
Moje ulubione typki, ale muszę przyznać, że ta manga naprawdę podchodzi inteligentnie do tematu. Nie będzie to moja ulubiona manga, nawet w tym temacie to też nie będzie moja ulubiona manga, ale stanowczo jest to manga najlepiej napisana. Ona ma świetny scenariusz, pierwszy tom idealnie wprowadza do tego, co się będzie dalej działo, a dalej się będzie działo.
Tak. Brawa dla polskiego wydawcy, bo jeśli dobrze pamiętam, to ona we wrześniu w Japonii się skończyła. A już polski wydawca pod koniec zeszłego roku już zapowiedział wydanie polskie. To dosyć szybko zareagowali.
Kilka takich mang w ostatnim czasie wyszło, to jest ciekawostką, Polska ma jeden z największych rynków wydawniczych mang na całym świecie.
Wyłapali to.
O.
Tak.
Jest prawdopodobnie największy zaraz po amerykańskim i angielskim, jest potężny.
O, nawet nie wiedziałem.
W Polsce się wydaje więcej mang niż praktycznie gdziekolwiek praktycznie na świecie. <laughs>
O.
Tak, ale wiesz co? Zastanawiam się, czy to jest już od dawna, czy od niedawno zjawisko, bo ja tam z kolei nie jestem specjalistą od mang, ale siedzę na takich forach komiksowych, bywam w Epiku i tak dalej i wszyscy zwracają na to uwagę, że po prostu tak dosłownie rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu po prostu manga zjadła całą resztę rynku w Polsce, tak? Jak zobaczysz na Empiku, to jest, wiesz, wszystkie komiksy tam dla dzieci, super postawiane na jednej półce i trzy, tak, dokładnie, ale to się...
Tak. Manga. Bo ja też jak teraz, Ja też właśnie byłem teraz w Polsce i to samo, nie? Wchodzę do Empiku, a w Empiku, kurde, tam parę półeczek na komiksy, coś tam dla dzieci, manga.
O, ale
Tak, ale to jest, ja to dopiero tylko dokończę, zauważyłem dopiero od niedawna i też jest ogromny problem, bo jak ja próbuję nadrobić albo po prostu widzę, że wycę jakiś to mówię, poczekam ze 2 tygodnie, dostanę wypłatę, kupię i już znika, i już znika, i już znika, nie?
Trzeba na gildię wchodzić, nie? <laughs>
tak, ale ja wam powiem, jak z Empikiem jest tak. Ogólnie, żeby tutaj mnie nikt nie oskarżył i tak dalej, wielu wydawców polskich komiksów zrezygnowało ze współpracy z Empikiem, bo domyślcie się.
Aha. Mhm.
I dlatego nie
Oczywiście, że tak.
Okej.
znajdziesz ich tytułów. Ja tutaj nie chcę wnikać dokładnie. I dlatego tutaj wydawcy mangowi przejęli po prostu tą niszę, czy ten rynek, znaczy niszę, no ten rynek, te półki można powiedzieć, przejęli, no. Czegoś nie ma, coś inne zastąpi, nie? No to jest takie prawa rynku.
No i super, no.
No wracając do tego, co was tutaj najpierw, bo ty Staszek parę lat temu czytałeś, czyli teraz sobie powtarzałeś, co najpierw ciebie uderzyło?
Ja sobie to dzisiaj przeczytałem znowu. Mi zajmuje przejście przez ten tom dosłownie 50 minut.
Tak, a co
<laughs>
Dobra, ale co cię uderzyło w ogóle najpierw? Jak przeczytałeś pierwszy raz? Jak pamiętasz?
Słuchaj, jak ja pierwszy raz to czytałem, to czytałem też tak to wychodziło. Ja zacząłem czytać dosłownie w pierwszym czy drugim miesiącu wychodzenia, więc to wychodziło po rozdziale, nie? Więc pierwsze parę rozdziałów to jest cisza przed burzą.
Mhm.
Co mi się przede wszystkim spodobało, to jest, wiesz, wiadomo, że strona wizualna manga jest przepiękna, ale to jest normalne, jeżeli chodzi o dzieła Shuzo Oshimiego.
Ale
One wszystkie są tak bardzo ładne, tak ładnie narysowane. <clears throat> No co, pierwszych parę rozdziałów tak naprawdę z każdym kolejnym rozdziałem zaczynałem wprowadzać więcej i więcej i więcej i więcej niepokoju. Widzisz, pierwszy mój punkcik zapalny się odpalił, kiedy jego matka się dziwiła, że on pamiętał o tym kotku, a potem zapytała się, czy wie, jak umarł. I wtedy mi się zapaliła lampka, że tutaj będzie coś nie tak.
no.
No i oczywiście miałem rację później. Wiadomo, że to się chyba kończy na którym? Szóstym, siódmym rozdziale?
Siódmym. Siódmym.
Na siódmym rozdziale, czyli na tym rozdziale.
Na tym mocnym cliffhangerze.
Tak, na tym.
<laughs>
No dosłownie.
Tak, dosłownie bym powiedział nawet.
Tak, dosłownie, dobra.
<clears throat> Więc no, nie będę ukrywał, że no, 7 miesięcy, bo to wychodziło chyba w systemie miesięcznym, raz na miesiąc rozdział, bo są dosyć długie rozdziały. To zresztą normalne, jeżeli chodzi o Shuzo Oshimiego. On robi długie rozdziały w miesięcznym, nawet dwumiesięcznym trybie wydawania. Ta manga wychodziła chyba przez 8 czy 9 lat chyba, jeżeli dobrze, jeżeli się nie mylę.
O to i tak w Polsce ma wychodzić przez 3.
Chyba 2000,
Niecałe.
bo już jest gotowa, bo to jest to ci, to wiesz, to chodzi 7 rozdziałów na jeden tom, a ta, wiesz, a manga wychodzi oryginalnie, wiesz, po tym, wiesz, po rozdziałach, rozdział za rozdziałem. Nie ma mang, które wychodzą po tomach, za wyjątkiem Huntera, który ostatnio wrócił po latach, z całym tomem od razu, nie? Więc no, nie wiem.
A no bo Bo to chciałem powiedzieć, bo to przyjęta jest norma od wielu, wielu lat w Japonii, że te rozdziały są wydawane najpierw w magazynach, później zbierane w tomach. Popraw mnie, jeśli się mylę.
Ale wszędzie tak jest. Każdy jeden komiks w Stanach Zjednoczonych też tak wychodzą. Najpierw są zeszytówki, a potem są te zbiory. Większość zebranych komiksów amerykańskich w DC na przykład to są zeszytówka od zeszytu 70 do zeszytu 156, nie?
No tak. No to wiem.
Ja kiedyś właśnie też, jak kolekcjonowałem jeszcze zwykłe komiksy, to też łaziłem i kupowałem właśnie zeszytówki sobie, szukałem jakichś białych kruków i tak dalej.
Jestem fanem.
No.
Jestem fanem zeszytówek.
Ja nie.
A Adam właśnie, co ty powiesz?
Ja powiem tak. To, co powiedział Staszek, znaczy ja już to mówię przy każdym. Przy każdym omawianiu różnych rodzajów grozy. Ja lubię slow burnery, tak naprawdę, które jeszcze są w specyficzny sposób opowiedziane. To znaczy cały czas mamy poczucie niepokoju, bo dzieją się dziwne rzeczy, tutaj tak cały czas narasta, narasta i potem następuje taki moment, gdzie już jest pozamiatane, już wiadomo, że się nie można wycofać. To jeszcze nie jest finał, gdzie następuje największa groza i największy hardcore, ale jest ten point of no return, że już wiadomo, że już będzie źle i nikt nie jest w stanie powstrzymać tego wszystkiego. I najlepiej opowiedziane historie to są takie, kiedy ty się zorientujesz, że ten punkt przekroczyłeś, dużo później po tym, jak został przekroczony. Mówię, kiedy oni mnie złapali, że już jesteśmy w takiej czarnej, nie? I wy już mi powiedzieliście, na czym to polega, o czym to będzie.
No.
I uważam, że po pierwsze to jest bardzo trudny temat pedofilii jeszcze wśród kobiet. I drugi ten sposób opowiadania, że pokazuje, no ja nie znam tego tematu, ale wydaje mi się, że tak to właśnie powinno wyglądać, bo oprócz tego, że tu jest pedofilii, to jeszcze jakaś lotsa, bo tu mamy matkę. I on jest taki szalenie manipulacyjny. Ona jest nadopiekuńcza, niby nic i tak dalej, i tak dalej.
Oj, tak.
I jak następuje ten cliffhanger, to już wiemy, że nie da się przed tym obronić tak naprawdę za bardzo. Nie da się zareagować normalnie. I to jest bardzo psychologicznie prawdopodobne, bo ja mówię, że nie znam tematu, ale wyobrażam sobie, że tak ten mechanizm musi działać, że ktoś się uzależnia kogoś od siebie, tak? A potem jak zaczyna robić złe rzeczy, to już jest za późno, żeby zareagować. I wydaje mi się, że tu już jest i będzie to bardzo dobrze pokazane.
Tak. Tak. Bardzo dobrze przewidujesz. Tak.
Dobrze przewidujesz, muszę przyznać i owszem. Też co mi się bardzo podoba w tej mandze, to jest to, że ona będąc przede wszystkim psychologicznym dramatem, bo to jest przede wszystkim czym ona jest, to przy okazji ona w tle przynosi ze sobą tyle terroru, namacalnego terroru, bo ona momentami, szczególnie później się zwyczajnie zamienia w horror momentami.
Tak.
Więc to taki namacalny, bo taki prawdziwy, nie? A więc no, pierwszy tom zostawia nas z ścianą na dole, bo urywa się tam, gdzie myślałem, że się urwie na początku, jak zaczęli wydawać. I jak się okazało, że będą robić 7-8 rozdziałów, to już wiedziałem, gdzie się skończy pierwszy tom.
Mhm. Ale idealnie akcenty są położone, widzisz? To takie położony jest akcent, dostajemy niedosyt, żeby kolejny tom sięgnąć, po kolejny tom, czyli idealnie twórca to zaplanował w swojej głowie po prostu też.
Ja rozmawiałem z Shuzo Oshimim, powiem ci, chyba 2000, ja z twórcą mangi Shuzo Oshimim rozmawiałem chyba w 2017 roku.
I to jest wielkość.
Kurde, zazdroszczę.
Byłem w Tokio na wielkim, wielkim Comic Conie, że tak powiem. Właśnie on tam był i ja sobie z nim porozmawiałem na ten temat i co jest ciekawe, to on miał zaplanowany cały ten komiks w momencie, w którym on siadał do pierwszego rozdziału.
Nieźle.
No, taki plan miał rozrysowany.
Maluszki komiks miał zaplanowany, miał rozpisane na kilka lat wydawania tej mangi i miał to świetnie rozpisane, że wiesz, on mówił, że on poruszył ten temat, ponieważ nie dość, że jest rzadko poruszany, to dlatego najczęściej jak jest poruszany, to jest poruszany w formie komediowej albo w formie fanserwisu, czy on zawsze jego mangi, wszystkie jego mangi są dosyć poważne, nawet Flowers of Evil, będące kierowane do młodszej kategorii czytelnika, też jest dosyć ciężką i dosyć brutalną mangą.
Tak.
Przecież nie będę ukrywał, że ja osobiście wolę Flowers of Evil od Blood on the Tracks.
Czyli nasiono zła.
Blood on the Tracks, tak,
Nasiono zła po polsku, Waneko zapowiedziało.
bo Blood on the Tracks jest mangą, która tak naprawdę nie ma w sobie ani krzty, powiem, niczego pozytywnego, bym tak powiedział.
Tak, niestety.
Ona od początku jest nihilistyczna i ona nie zapowiada, że będzie lżej, mówiąc o pierwszym tomie, tylko właśnie będzie doprowadzać to do każdego kolejnego momentu. A to manga jest napisana w bardzo, bardzo podobny sposób, jak to jest w Hitchcockowskim kinie. Zaczyna się uderzeniem, a potem napięcie tylko
Okej.
Ukradłeś mi.
rośnie.
Ukradłeś mi myśl.
Aha.
Chciałem to powiedzieć, naprawdę wcześniej. No się zaczyna od trzęsienia ziemi, a później jest jeszcze gorzej. Albo no jeszcze bardziej, tak.
Tak.
No to
Co jeszcze?
No najgorsze są momenty ciszy, które będą później.
nieźle.
One dopiero wywalają z rytmu.
Słuchajcie, ja jeszcze bym się skupił na tej warstwie graficznej. Jak to ten twórca pokazuje oczy, te spojrzenie i w ogóle gestykulację. To już jest sama groza. Te postacie nic nie muszą mówić. Wystarczy spojrzenie, wystarczy gest, wystarczy jakieś takie, nie wiem, ułożenie ciała nawet.
Tak. Ja się z tym zgadzam, ale bardziej bym powiedział, oczy to jedno, ale takie uśmiechy, bo ta matka na przykład jak tam stoi w tym przedszkolu i tak dalej, to ona właśnie w tych półuśmiechach, to jest taka niepokojąca.
O Jezus.
To jest świetnie narysowane.
Ale ta historia by mogła być, a być może to było oparte na czymś, nie? Na wielu jakichś historiach i on to po prostu zrobił z tego, nie wiem, zebrał to, wiele takich historii, które znał, gdzieś przeczytał i on to skumulował w jedną taką opowieść, bo być może oczywiście to jest takie gdybanie.
Nie, z tego co on mówił, to nie, on nawet powiedział, że on tak naprawdę połowa tej mangi jest wzięta z prawdziwego życia, z rzeczy, które on czytał, z których się dowiedział, z tego co się działo. Była bardzo głośna sprawa właśnie w Japonii paręnaście lat temu właśnie na ten temat.
Aha.
która wyszła. On spędził długi czas robiąc dokumentację, przygotowując się na pisanie. Dlatego manga wygląda, jak czytasz mangę, ona wydaje się od początku do końca przemyślana. Bardzo wielu artystów, szczególnie jeżeli chodzi o mangi, tak naprawdę piszą z miesiąca na miesiąc, mają tylko zarysowany fabularny zarys w głowie, natomiast ta manga jest zrobiona w troszeczkę inny sposób, ona od początku do końca opowiada jedną historię, która nie schodzi na boczne tory. Jest tam oczywiście parę pobocznych wątków, ale one wszystkie się potem łączą i mają sens.
Ej, właśnie miałem to powiedzieć.
To prawda, no,
No mów, mów.
A, no właśnie, sorry, że miałem powiedzieć właśnie o tym wątku, że ja nie wiem, jak to wygląda, ale to ten sposób jest przekonujący, że wyobrażam sobie, że tak by to wyglądało. I tu właśnie chciałem dopowiedzieć, że tu się czuję, że to dlatego jest przekonujące, że tak by wyglądało, że czuć, że tu był zrobiony porządny research tak naprawdę do opowiadania historii.
Tak.
To czuć.
Ale i to pod psychologicznym, bo tyle nie chcę wybiegać w przyszłość, ale tam jest taki wątek dosyć bardzo dobry, ogólnie od strony tych psychologicznej pracowników, tyle ci powiem, pracownicy psycholożki. I widać, że facet włożył w research, to Staszek powiedział, włożył ogrom serca.
Mhm.
Zauważyliście to, bo ja od razu tego nie wyłapałem, że ta manga się dzieje w połowie lat 90.
no tak, to się zaraz na początku jest to.
A ja nie od razu, wiesz co, dopiero później jakoś tak do mnie od razu dotarło.
Ja też nie od razu.
Bo mi nie przeszkadzało, że tam nie ma komórek, nie ma smartfonów, nie ma jakichś takich, wiesz, są jakieś takie proste gry, ale najważniejsza jest ta historia, najważniejsza jest ci bohaterowie, nie?
Nie, no tak. No tak. Tak, tak.
I ta warstwa technologiczna, ona jest jakby w tle, bo te telefony, no mamy telefony do rozmów, ale ona współcześnie spokojnie by mogła też zagrać, tylko on po prostu tam osadził, żeby w pewnym kontekście historycznym, bym powiedział, jakby powiedzieć, że te komórki by mogły parę tych sytuacji rozwinąć pozytywnie, wiesz.
Faktycznie. No tak, tak, fakt, wiem, o czym mówisz.
Ale to jest specjalnie przemyślane, dlaczego to się dzieje właśnie w latach 90. To był jeden z najbardziej, jakby to powiedzieć, okresów przemiennych, jeżeli chodzi o Japonię, kiedy ona przechodziła z okresu bycia krajem dosyć zamkniętym, hermetycznym.
Mhm.
Zaraz to był środek boomu technologicznego, w którym Japonia poszła do kilkadziesiąt lat do przodu w 5 lat. W tym momencie przecież Japonia jest liderem technologicznym, liderem na bardzo wielu dziedzinach, ale no niestety, co jest jeszcze bardzo ciekawe, co muszę nadmienić, co robi ta manga, ona właśnie, jak powiedziałem, skupia się na psychologach, a psychologia, psycholodzy w Japonii jest bardzo, bardzo nieszanowanym kierunkiem.
O ja pierdzielę.
Wręcz się ludzi namawia, żeby nie chodzili do psychologa, bo jest to oznaką słabości.
Poważnie?
A to u nas podobnie, wiesz?
A tak, w Japonii był przynajmniej przez W Japonii był przez lata najwyższy wskaźnik samobójstw
U nas to jeszcze to tak.
No to tak, to wiem.
na świecie. A chyba teraz jest najwyższy wskaźnik samobójstw wśród młodzieży w Japonii. I z tego powodu właśnie teraz znowu robili tam jakiś tam
Programy, tak?
z rządu program, żeby jednak, wiesz, tam o tym powiedzieć, ale niestety poza tym, że kraj sam sobie poszedł do przodu, środowisko pozostało bardzo hermetyczne.
Tak zwane.
I niestety bardzo nieprzychylnie się patrzy na ludzi, którzy przyznają się głośno, że mają problemy, bo w Japonii się niestety uważa, że problemy zostają w domu i
Mhm.
Nie, to
prywatności i tego nie wyciągasz na ten. I
Tak,
tutaj,
niestety Japonia,
to wiem.
ale to u nas też tak pokutuje w Polsce niestety, że o problemach najlepiej wcale nie mówić.
Ale w niektórych środowiskach to się trochę zmienia, a tam mi się wydaje, może nie do końca.
No nie, ale
W Japonii akurat tego nie ma promocji psychologicznej, w Polsce pomoc psychologiczna jest i istnieje. W Japonii nie znajdziesz, jeżeli przyjdziesz sobie do lekarza, to nikt ci nawet nie powie, gdzie pójść.
o nie, słuchaj, ja myślałem, że jest inaczej, taki bogaty kraj, jeden z najbogatszych na świecie i lekarz rodzinny powinien skierować pacjenta, jeśli podejrzewa, nawet zasugerować mu.
Nie może, bo to nie jest akceptowalne w tym, in the society, że tak powiem.
Obejrzyjcie sobie.
To nie jest akceptowalne.
Ale powiem ci, że to należy chyba jakieś normy zmienić po prostu.
Wiecie wszyscy, że to jest, to nie jest norma, to są lata pracy, jest lata kraju zamkniętego na innych.
No to są lata pracy. Tak.
Nie?
Aha.
I dlatego ta manga też jest tak bardzo mocna, bo ona nie unika tematów, które nie są popularne.
No tak, jak tradycja. No właśnie.
I mówię, dlatego ona też nie była wcale takim wielkim, wielkim sukcesem. Ona się sprzedała bardzo dobrze, ale była też mocno krytykowana przez niektóre środowiska, więc no.
Mhm.
Nie będę ukrywał, że jestem zadowolony, że ta manga wychodzi u was w Polsce. U nas jest już praktycznie na końcu wydawania.
Tak.
Zresztą ja mam tutaj amerykańską edycję. Ona jest od Vertical Comics, od Kodanshy. Więc zasadniczo jest kopią 1 do 1 i ona nie usuwa nawet tych drobnostek, które były później w kolejnych wydaniach. Niektóre rzeczy były wygładzone, parę rysunków było dopracowanych, niektóre dialogi zostały troszeczkę zmienione. Ja się wypłaciłem, żeby sobie wykupić pierwszą edycję, pierwsze wydanie.
Być może w Polsce tak jest.
No nie wiem.
Nie wiem jak tam, jak Adam.
Nie wiem, na którym wydaniu to jest oparte, ale jestem w 100% pewien, że jest oparte na japońskim wydaniu, bo Polacy nie wykupują przez amerykańskie licencje, tylko mają własną licencję prosto od wydawców japońskich.
Tak, tak.
Więc
Tak, u nas tak jest.
<clears throat> dostają gotowy materiał prosto od japońskiego wydawcy.
Ja powiem tak ciekawostkę. Akurat Radek Polak z Hanami będzie pierwszym wydawcą, który wydaje Billy Bata Naoki Urasawy. Po angielsku, nie, w innym języku niż angielski. Bo znaczy po angielsku nie wyszła ta manga. Jeszcze.
A my będziemy pierwszym wydawcą, jeśli chodzi o Polskę na świecie, który poza nie wiem, francuskim, niemieckim, chyba włoskim, wydaje właśnie tą mangę i my będziemy pierwszym, tam będzie chyba 2 w jednym i dla mnie to jest jakiś, nie wiem, że nie zaszczyt w sensie dla polskich czytelników, wiesz o co chodzi, to nie jest jakiś tam...
A to co Staszek powiedział, że ten nasz rynek jest, no ale też się zdziwiłem tak bardzo.
Tak.
Nasz rynek jest potężny, jest przepotężny. W Polsce się wydaje tyle mang i że to jest po prostu szokujące, nie?
I ja tak powiem jeszcze o Hanami.
No pomijam oczywiście, że Naoki Urasawa powinien zostać wydany w całości w Polsce.
Tak.
Bo to jest jeden z najwybitniejszych twórców, jeżeli chodzi o komiksy ogólnie na świecie, a tam smolę tam rozdzielanie komiksów i mang na dwie różne kategorie, bo to jest mimo wszystko jedno i to samo, to jest komiks, to jest powieść graficzna.
Tak.
No ale Naoki Urasawa jest twórcą Monster, a Monster należy do czołówki najlepszych komiksów wszechczasów.
Tak, zgadzam się.
Period. <laughs>
Ja chciałem powiedzieć tak, jeszcze ciekawostkę krótką dodam, że z Naoki Urasawą jest tak, co Radek Polałek pisze na Facebooku i w prywatnych rozmowach, że z nim akceptacja materiałów jest bardzo, bardzo długa, wiele, wiele miesięcy nad jednym tomem.
Tak.
Tak, ale on bardzo pieczołowicie, ale też zależy od agencji, która go reprezentuje. Dany tytuł jest w jednym wydawnictwie, później jest w innym wydawnictwie, chodzi o te, wiesz, prawa w Japonii.
Bo Urasawa pisał dla różnych magazynów, wiesz?
Tak, tak.
Ja.
I Radek mówi tak, Billy Bat dużo szybciej, wszystkie jakieś pozwolenie i tak dalej, akceptację dużo szybciej to przed wydaniem pierwszego tomu niż chłopaki. Chłopaki już chyba 6 lat u nas wychodzą i już dopiero teraz 10. będzie tom. Chodzi, mówi tak, doszedł COVID, wiesz, doszły ceny papierów wyższe, no wiele rzeczy, no i wojna na Ukrainie to też wpłynęło, no i mówi, to nie jest moja wina. To wszystko się tak nałożyło, że my tak czekamy, no ale jest jakość wysoka, historia jest genialna. Sorry, że ci zabrałem czas. <laughs>
Nie?
No
Nie, ja...
Tak.
ale wracając.
Wracając, tak.
Wracając. No bo tu już zmierzamy do końca, to ja tylko jeszcze powiem jedno, bo tak pytałeś, dlaczego ten komiks się podoba i na przykład pewnie dojdziemy w finale, czy polecamy, czy nie polecamy, dlaczego. Ja tylko powiem osobiście. To jest chyba taki dla mnie, bo ja nie jestem specjalistą od mang od niedawna i to będzie kamień milowy w przejściu na mangi poważne. Bo jak ty, Łukasz, wiesz, Staszek to się pewnie uśmieje, bo moja półka mang to wygląda tak.
Tak.
Hellsing, Dr. Mephistopheles, Death Note, <laughs> to są mangi na mojej półce, nie? I z tych poważniejszych, no to Łukasz, Jujutsu Kaisen i do tych poważniejszych to Łukasz mnie wciągnął w Pluto i jeszcze mam Monster przeczytanego. I to jest tyle.
Ice.
No.
Monster.
Tak, ja wiem, ale to też jest powaga innego rodzaju.
No.
A teraz to jest taki przełomowy punkt na półce w kontekście mang o poważnych tematach, tak?
Monster jest horror.
Tak. Tak. To dobrze, wiesz co, ja go też namówiłem, ja mu sprzedałem mąż mojego brata, bo to jest bardzo z jednej strony komediowa seria, ale z drugiej bardzo jakaś taka życiowa, mądra.
Który mąż mojego brata?
Tak.
Tak, mam, to żona już czytała, jeszcze nie, ale też ostatnio.
Mąż mojego brata jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemną mangą. To jest. Czytałem, jak wychodziło w oryginale, zresztą czytałem.
Tak.
Świetny, świetny komiks, bardzo mądrze podchodzi do takiego tematu. Ja nie jestem fanem, że tak powiem, komiksów o romansach między mężczyznami, z tego względu, nie dlatego, że są złe, dlatego, że w Japonii to jest jeden z najbardziej wyruchanych tematów i on służy tylko i wyłącznie fanserwisowi, którego ja
Pi, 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 pi.
Tak.
nie cierpię, kiedy jest źle podany.
Pi, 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 pi.
Tak, rozumiem.
Tak, ale no ja akurat,
Ja nie mam problemu z Boys Love, na przykład Love Lesson należy do jednej z moich ulubionych rzeczy, dlatego właśnie Mąż mojego brata jest takim świetnym komiksem, takim odświeżeniem w tym temacie, że naprawdę.
ale on bardzo, słuchaj, nie tylko jeśli chodzi o ten temat, on bardzo fajnie pokazuje różnice kulturowe, przynajmniej kilka przykładów między Kanadyjczykiem a między Japończykiem. I on nie daje odpowiedzi, co jest dobre, co jest złe. Tak, ale mówię, mąż mojego brata, on nie daje odpowiedzi, co jest dobre, co jest złe, tylko pokazuje, zadaje pytania. I teraz zależy od czytelnika. Sorry, wracając do tego. No ja tak lubię w dygresję wchodzić.
Mhm.
To co, polecacie czy nie?
To ja już powiedziałem, polecam z tego powodu, że faktycznie w kategorii, tak jak nie rozdzielajmy mangi na komiksów o poważnych tematach potraktowanych bardzo z pieczołowitym researchem i z bardzo takim dokładnym zrozumieniem problemu, to ja po pierwszym tomie mogę powiedzieć, że to jest topka w kategorii takich rzeczy. I dlatego polecam.
No ja bardzo polecam tą mangę i komiks, dlatego że nie dość, że traktuje to dosyć nietypowy temat, to robi to z poszanowaniem dla czytelnika, ale jednocześnie dla jej tematu. Bardzo wiele mang dla dorosłych się wywraca o własne wrotki, na przykład Tokyo Ghoul, <clears throat> o własne wrotki.
O Jezu!
Ale co? Bo nie słyszałem.
Natomiast to,
Nie usłyszałem.
Tokyo Ghoul. Ja zacząłem oglądać anime, odpadłem tam w połowie pierwszego sezonu, dajcie spokój.
A, dobra. Ja w połowie
<laughs>
no.
pierwszego odcinka.
To jest natomiast typ mangi komiks, który szanuje czytelnika, szanuje temat i jest przemyślany od początku do końca i jest doskonale napisaną rzeczą. Ja naprawdę pierwszy tom jest dla mnie, u mnie na bardzo wysokim miejscu, ma wysoko ustawioną poprzeczkę, więc no, czekamy na kolejne. Nie, żebym nie czytał, ale czekamy na kolejne.
Czekamy.
No i jeszcze Łukasz.
Czekamy, będziemy omawiać. Może nie od razu po premierze, ale będziemy się starać na bieżąco.
Będziemy.
Naprawdę.
Dobra.
Znaczy, no, ja tutaj mam tam na stoi pozostałych 8 tomów, <laughs> więc muszę sobie dokupić resztę, ale jakoś mi się nie śpieszy.
Tak, ale będziemy podążać tam właśnie, jeśli chodzi o premiery te polskie. Dzięki za przyjęcie zaproszenia, dzięki za rozmowę i trzymajcie się, cześć.
Dzięki, cześć.
Dzięki wielkie.
Cześć.
Super.